Czas najwyższy zakończyć majówkę. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Xaorus, a przed Wami kolejny Daily News przygotowany na trzeciego maja dwa tysiące siedemnastego roku. Zapraszam do oglądania. A to niespodzianka, szykuje się wielki powrót dawno niewidzianego D K Online. Swego czasu był to bardzo głośny M M O R P G, który wywołał niemałe poruszenie na naszym portalu. Ludzie widzieli w nim następcę Lineage dwa. Zaledwie po kilku miesiącach trwania Open Bety D K Online z powodu narastających błędów został zawieszony w dwa tysiące trzynastym roku, a potem porzucony przez Aeria Games. Teraz powraca, ale pod banderą firmy Masangsoft. Ruszyła już kampania na Steam Greenlight, która w głównej mierze zależy od nas samych. To właśnie nasze głosy zadecydują, czy Dragon Knights dostanie się do globalnej dystrybucji. dwudziestego czwartego maja Black Desert Online oficjalnie zadebiutuje na platformie Steam. Ani słowem nie wspomniano o zmianie modelu płatności, więc w, więc w dalszym ciągu będziemy musieli za ową produkcję zapłacić. Ile? Pewnie tyle co teraz, czyli dziesięć euro. Możliwe jednak, że Kakao Games zadecyduje się na podwyżkę ceny. Nie bez powodu Steamowy The Elder Scrolls Online kosztuje trzy razy większe pieniądze niż Elder Scrolls Online w internetowych sklepach. Ekskluzywność, przystępność i pewnego rodzaju elitarność platformy Valve sprawiły, że wielu producentów decyduje się na różne półki cenowe dla różnych wersji swojej gry. Od zmiany wydawcy z Nexona na Vertigo Games niewiele się działo z poczciwym Dekaronem, ale koniec końców opłaciło się czekać. Na serwer zawitała właśnie pierwsza część aktu dziewiętnastego, która wprowadziła nowy dungeon, a co za tym idzie nowe rodzaje potworów, minibossów, bossów oraz high-levelowe bronie. Natomiast każda z dwunastu klas przeszła sporą metamorfozę. Chodzi o wzmocnienie, osłabienie umiejętności oraz ogólną siłę każdego z bohaterów lub bohaterek. Dekarona chyba nikomu nie trzeba przedstawiać. Klimatyczny M M O R P G, który wciąż posiada w Polsce sporą grupę fanów. Nowy update pod nazwą Shroud of Souls jest rozwinięciem dodatku The Cloaked Ascendancy, który zawitał do Neverwinter jakiś czas temu. Wśród nowości masa przydatnych i mniej przydatnych funkcji. Dostaliśmy ekran wyposażenia, dzięki któremu będziemy mogli szybko przełączyć się między zestawami umiejętności i ekwipunku. Odświeżono Guild Hall, wprowadzono nowy Stronghold, ale przede wszystkim kontynuację linii fabularnej, bo fabuła w porównaniu z innymi M M O R P G-ami odgrywa w Neverwinter kolosalne znaczenie. Nazwa zobowiązuje, mówimy przecież o sieciowej wersji kultowego roleplaya. Z czym kojarzą Wam się Włochy? Większość osób wskaże pewnie Rzym, Watykan, Wenecję, samochody Fiat, Juventus Turyn, A C Milan lub, lub sycylijską mafię, pizzę czy spaghetti. Okazuje się jednak, że Italiańcy mają bogatą historię, jeżeli chodzi o siły powietrzne. U progu drugiej wojny światowej to właśnie Włochy miały jedne z najlepszych wojsk lotniczych na świecie, a wyprzedzali ich jedynie Sowieci. Samoloty z tego kraju walczyły na niebie Europy, Afryki, nad Morzem Śródziemnym i frontem wschodnim. To właśnie Włochy staną się kolejną grywalną frakcją w War Thunder. Ich samoloty dołączą do gry razem z aktualizacją jeden sześć dziewięć. Wcześniej oczywiście będziecie mogli je przetestować podczas closed bety, o ile wykonacie pakiet zadań i odblokujecie wówczas dostęp. I to tyle w dzisiejszym newsie M M O. Jeżeli całość Wam się podobała, wiecie chyba co robić. Łapki w górę, komentarze, subskrypcje, to wszystko jest naprawdę mile widziane wraz z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco z naszymi materiałami.
I to tyle. Ja się żegnam z wami, do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Na razie, cześć!